Dzisiaj jest sobota. Wsialiśmy z żoną na shopping mall, po polsku do galerii. Ładnie się to wygląda po polsku, galeria, ładnie to wygląda. To jest shopping mall. Indianie wybudowali, indiańskie motywy tu są na tym molu, na całym molu. To jest bardzo wielkie molo. I tu wam pokażę różne ceny samochodów, samochody terenowe takie. Można po lasach jeździć, po polach, jak kto woli. Pokazuję wam ceny, ile takie coś może tutaj kosztować. Różne są ceny. Tamten by za 13, ten za 10. Mnie się ten lepiej podobał niż poprzedni, ale no nie wiadomo, co w tym jest. To jest tylko wygląd zewnętrzny. A teraz za chwilę idę do myśliwego sklepu. O, zanim jeszcze tam pójdę, tutaj jestem u dealera. Tu jest dealer na galerii. Tylko tutaj oglądałem te wszystkie samochody. Tutaj nie było żadnego dealera, żadnego sprzedającego. Po prostu każdy mógł oglądać, co chce. Chciałem pokazać cenę 27 tysięcy, tamten kosztował poprzednio.
Cokolwiek.
Tu jest ten właśnie. Silniki tutaj pokazuję. To są samochody wszystkie koreańskie. Koreańska firma KIA, nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ale być może całkiem podobne. KIA to Optima, to jest sześciocylindrowy silnik, dość ładny samochód. Ale jak to wszystkie te samochody obejrzałem, dużo tutaj stało, wsiadałem do nich do środka i próbowałem komfortowo usiąść. Jednak nie znalazłem komfortowego auta, bo ja nie jestem zwolennik koreańskich samochodów. Nie wiem, ale nie podobało mi się to. Może dlatego, że ja mam, tu są te ceny samochodów, ja mam swoje auto SUV, tak Jeep, dlatego wyżej się siedzi bardziej wygodniej, a w takim osobowym samochodzie jednak się siedzi w dole. Tutaj jest elektryczny i na benzynę. Specjalnie próbowałem nagrywać ceny samochodów, ile one kosztują, ale to są, jak mówiłem już, wszystkie koreańskiej firmie KIA. To jest jeden z ich samochodów sportowych, Stinger. Ale nie znalazłem na niego tutaj ceny, akurat nie było.
We wszystkich próbowałem siadać, próbowałem zobaczyć, jak się wygodnie siedzi. O, i co jedna rzecz, jak zauważyliście, tutaj wszystkie samochody są automatyczną skrzynią biegów, nie tak jak w Europie. Jeżeli chcecie samochód z normalną skrzynią biegów na biegi, musicie to sobie zamówić odwrotnie niż w Europie, bo tu standardowe auto to jest automatyczna skrzynia biegów. Zresztą automatyczna skrzynia biegów jest dużo lepsza, dużo lepiej się jeździ. Nie trzeba ciągle przetaczać. O, tutaj dach otwierany, słoneczny. Tak wyglądają. No, każde nowe auto wygląda dość ciekawie, nawet i koreańskie. Ale mówię, nigdy nie miałem koreańskiego auta i nie będę miał, bo nie jestem zwolennikiem tych samochodów. Może wy w Polsce zwracacie uwagę, dla was w Polsce może ten samochód jest jako dobry samochód, ale ja jakoś nie mam przekonania do koreańskich, bo to coś bardzo podobne do chińszczyzny. Może aż nie tak, ale jednak ja mam to w sobie w głębi i nigdy takiego auta nie kupił. Kiedyś jeździłem takim autem przez kilka dni, jak mój miałem w remoncie i po prostu aż wstydziłem się jeździć. Nie wiem dlaczego, ale takie miałem odczucie, takie nie swoje. Niby tutaj jest ładnie wszystko pokazane, ładnie dużo bajerów jest w środku, ale jednak mnie to nie pociągało. Także słyszałem, że ceny samochodów w Polsce są dużo droższe, nie co dużo droższe, po prostu w tej samej cenie, jak my tutaj płacimy w dolarach, tylko wszystko trzeba przeliczyć razy 3. Także tutaj cena 32 tysiące to 90 tysięcy złotych by kosztował, powinien kosztować w Polsce, a nie wiem, ile on w Polsce kosztuje, na pewno więcej, bo tam dochodzą różne podatki do tego, także ceny samochodów w Polsce są, jak zauważyłem już dawno, dużo droższe niż tutaj w Kanadzie. Bardzo trudniej, łatwiej jest w Polsce kupić używany samochód, bo są tańsze i zdarzają się w Polsce nowe samochody. Jak widzicie, wszystkie skrzynie biegów tutaj są na I tutaj jest, w każdym zresztą samochodzie jest, jak się cofa samochodem, jest kamera z tyłu, także to jest bardzo wygodna rzecz. Tak jak ja mam, kiedyś parkuję na parkingu, chcę zobaczyć, czy samochód dobrze stoi, to włączam na tylni, na bieg do tyłu i pokazuje mi kamera, jak jestem między pasami, czy na pasie. I to jest bardzo wygodne, jak się parkuje, szczególnie tyłem samochodu. Ładne to samochody są koreańskie, nie powiem, ładnie zrobione, ciekawie, ale jednak ja nie mam do nich przekonania. Tak widzicie, do każdego próbowałem wsiąść i zobaczyć wygodę siedzenia. Także o, bardzo ładna ta kierownica, ciekawa, ciekawe jak widzicie wygląda. Dużo rzeczy, dużo tu jest. I skrzynia automatyczna. Tutaj ceny samochodów w stosunku do wypłaty nie są wcale drogie. Ten samochód zawsze mi się podobał na drodze. Forte, Kia Forte. Ale jak zobaczyłem, no nie wiem, żaden mi się tutaj nie podobał. Co naprawdę mi się podobał, żebym mógł go kupić. Po prostu nie znalazłem takiego samochodu. Mogłem tu oglądać wszystkie, kiedy chciałem, jak chciałem, bo tu nikt na tym stoisku, tu od dealera nikogo tu nie było. Każdy oglądał, co chciał, z dziećmi siadał, otwierał, wchodził do środka. To ten kosztował 51 tysięcy. To jest, uważam, za drogi na takie auto. 51 tysięcy dać za koreańskie, to trzeba być już trochę, nie wiem, nienormalnym. Dużo bajerów, dużo przycisków, ale niech to wszystko wysiądzie, który z nich wysiądzie, to naprawdę jest kłopot i kosztuje dużo pieniędzy, żeby to naprawić. To właśnie jeden z dziećmi oglądał też te samochody. Siedział tam w środku.
Popatrzeć na cały środek tych samochodów, to niewiele się różnią. Różni jeden samochód od drugiego, bo bardzo podobnie jest wyposażenie. Może dlatego, że to jedna i ta sama firma. 44, 45 tysięcy prawie. To jest Sedona. Kiedyś jechałem w 2009 roku w Polsce. W wypożyczalni miałem taki samochód z wypożyczalni. Po prostu nie było normalnego samochodu, dlatego dali mi taki samochód. O, jeszcze jedna rzecz mi przyszła na myśl, bo niedawno oglądałem video na YouTube. Jeden facet w Polsce powiedział, że został oszukany po prostu, jak dealerzy sprzedawają samochody. Nie wiem, czy to prawda, może ktoś mi to powie, może mnie sprostuje. Po prostu poszedł kupić auta do dealera i żeby dostać pożyczkę, musiał poczekać w banku, ale w międzyczasie bank musi mieć przepisane ten samochód już na nazwisko prawdopodobnego właściciela samochodu. Także to dziwne, nie zapłaca jeszcze samochód nie jest zapłacony, jeszcze pożyczka nie jest dana, a ten samochód już musi być zapisany na nazwisko przyszłego właściciela. I co ciekawe, ten samochód musi już być ubezpieczony. To dla mnie po prostu nie wyobrażam sobie takiej rzeczy, co się dzieje, nie wiem, może to nie jest, ale ja na wideo właśnie tak mówił, że zanim dostał pożyczkę, upłynęło kilka dni, zanim bank dał mu pożyczkę i jak zapłacił za ten samochód, to wtedy jeszcze po kilku dniach musiał zapłacić karę. Nie śmiejcie się ze mnie, ale dokładnie musiał zapłacić karę za to, że ten samochód nie był ubezpieczony. To dla mnie 1800 zł. To nie wiem za co. No, samochód nie miał jeszcze właściciela, a przyszły właściciel już musiał zapłacić karę za to, że nie mógł. No nie wiem, no, trudno mi to powiedzieć, takie rzeczy nie słyszałem. Jak żyję już tyle lat, pierwszy raz takie cuda, nie wiem, takie cuda się dzieją w Polsce i dealerzy tak załatwiają klienta. Dealer powinien być bardzo przyjemny, wszystko powinien klientowi powiedzieć, udostępnić jak tylko jest możliwe, ale nie po to, żeby klienta Robić w balona. Takich rzeczy się nie robi i się dziwię, że to w Polsce jest. Nie wiem, czy to akurat była tylko pojedyncza sprawa, czy to jest nagminnie, ale to dla mnie to nie dociera w ogóle. Nie wiem, jak to tutaj na przykład idę kupić samochód do dealera. Dealer daje mi pożyczkę, jeżeli nie mam pełnej sumy na ten samochód. Po prostu dealer daje mi pożyczkę na nowy samochód, a nie bank. Po prostu i to się załatwia od ręki i na miejscu. I nie ma takiego, że ten samochód musi być ubezpieczony, bo dealer mi ubezpiecza z chwilą podpisania tego samochodu i ten samochód jest już na mnie ubezpieczony i nie ma tego, że jakąś karę muszę za to płacić. Takie rzeczy tutaj się nie zdarzają, to dla mnie dziwne. Może ktoś mi to wyjaśni, jak to wygląda w Polsce, bo po prostu do mnie to nie dociera. A teraz idę właśnie do środka, do tego sklepu. Już kiedyś wam pokazywałem. Bardzo ciekawy sklep. Lubię, kiedy jestem tutaj w tej galerii, lubię ten sklep oglądać, popatrzeć. Wielkie akwarium rybne, bardzo duże ryby sobie pływają. Ciekawe to jest. Na 2 metry wysokie, ogromne i ogromne te ryby w środku. I w ogóle wystrój tego sklepu jest bardzo ciekawy. A tu są ceny łodzi. Różne łodzie, 650 dolarów, 700 dolarów. To są łodzie plastikowe. Wielkość tej łodzi jest pokazana w fitach. 42 fity to gdzieś 40 feet to będzie gdzieś 12 metrów. To 12-13 metrów długie. 3 fity to jest metr. Nie za bardzo widać. 38 feet tutaj jest. 38, 14 feet. O, przepraszam, ja to źle liczę. To jest 10 feet. 10 feet.
To jest 3,5 metra. To źle wam powiedziałem. 15 metrów, co ja mówię 15 metrów. 4 metry, 5 metrów, 3,5 metra długie. 700 dolarów. 750. Cena niewiele się różni. Można kupić strzelbę myśliwską. Różnie można strzelać. Nie tylko do zwierząt, ale niektórzy nawet używają dla ludzi, bo uważam, te pistolety to nie jest broń myśliwska. To dla mnie dziwne, że to jest w takim sklepie myśliwskim i każdy sobie też można kupić, oczywiście, jeżeli ma zezwolenie na broń. Nie każdy, bo nie ma w Kanadzie, że każdy może sobie kupić broń. Trzeba mieć na to zezwolenie. Chociaż zezwolenie nie jest aż takie trudne, żeby je otrzymać. Przynajmniej dla mnie to nie ma sensu, bo broń jest po to, żeby zabijać. Także od broni się ginie. Także nie potrzebuję mieć broni, bo to nie jest dla obrony kompletnie. Bo jeżeli kto kogoś się zastrzeli czy postrzeli, odpowiada się. On nieważne, czy to będzie bandyta czy złodziej, nie można go użyć broni. Tu są śpiwory. Ciekawe te śpiwory są. To na ogromną zimę. Piękne, nie widziałem nigdy takich śpiworów. Ciekawe. W tym sklepie tutaj wszystko jest, czego dusza zapragnie. Tylko trzeba mieć pieniądze. Chociaż to nie są takie ceny, żeby sobie każdy nie mógł pozwolić, bo co to jest 70, 130 dolarów. To nie są takie duże ceny, jeżeli naprawdę się lubi polować. A polowanie w Kanadzie, dużo ludzi jeździ na polowanie, na niedźwiedzie, na musy, na jelenie. Ostatnio jadłem, znajoma dała mi mięso z łosia. Było naprawdę wyśmienite i pachniało takimi grzybami i lasem. Żona nie za bardzo to lubiła. Zależy, kto to lubi, bo to jest całkiem inne mięso, inaczej smakuje, ale dla mnie to było super. Się zajadałem tym mięsem, tak jakbym jadł grzyby po prostu. Bardzo lubię. O, teraz to jest, tutaj jest propan gaz do barbecue, do grilla, tak jak w Polsce nazywacie. Specjalnie chciałem pokazać kilka cen grilli, różne ceny, zależy na jak 16 dolarów, 19 dolarów, zależy jakie kto chce kupić. To są takie podstawowe.
To są wszystkie grille gazowe. Do każdego grilla podłącza się butlę z gazem i można już użyć. Nie ma takich grilli raczej na węgiel. Ładnie to zrobione, ciekawie. Tutaj stoły turystyczne, kanapa turystyczna też na patio czy na dwór. 98 dolarów ten stół z krzesłami. Ludzie mają duże patia, mają gdzie postawić. Jest duży wybór takich grilli. Tutaj grill to się nazywa barbecue. Różne rodzaje, różne ceny. Różne. 200 dolarów. Co to jest 200 dolarów? Jak pracowałem, to było nawet nie cały tydzień pracy. Nie cały dzień pracy, o, przepraszam. Nie cały dzień mojej pracy. Licząc już na czysto po odtrąceniu podatków. Także każdego jest na to stać. To tyle, co chciałem Ci dzisiaj w tym filmie pokazać i zapraszam na swoje następne filmy. Może będą ciekawsze. To tyle, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.